Horoskop dla byka. Listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miłość. Listopad przyniesie spokój i stabilność w sferze uczuć. Dla byków w związkach to czas budowania zaufania i pogłębiania więzi. Możliwe wspólne plany, podróż lub rozmowa o przyszłości. Samotne byki mogą poznać kogoś poprzez znajomych lub w pracy. Relacja zapowiada się spokojnie, ale z potencjałem na coś trwałego. W drugiej połowie miesiąca Wenus sprzyja romantycznym gestom. Praca. To miesiąc systematyczności i cierpliwości. Twoje wysiłki z poprzednich tygodni zaczną przynosić efekty. W pracy możesz liczyć na uznanie, a nawet drobne wyróżnienie lub premię. Uważaj jednak, by nie brać na siebie zbyt wielu obowiązków naraz. Lepiej działać powoli, ale konsekwentnie. Dla szukających pracy nadchodzą dobre wiadomości pod koniec miesiąca. Finanse. Byki mogą liczyć na stabilną sytuację finansową. To dobry czas, by uporządkować budżet lub spłacić część zobowiązań. Unikaj jednak impulsywnych zakupów, zwłaszcza w pierwszej połowie miesiąca. Od dwudziestego listopada możliwy przypływ gotówki, zwrot pieniędzy, bonus lub prezent. Zdrowie. Twój organizm potrzebuje równowagi. Zadbaj o regularny sen i zdrowe odżywianie. Listopad może przynieść spadki energii, jeśli przesadzisz z obowiązkami. Warto dodać do rutyny lekki ruch, na przykład spacery lub jogę. Uważaj na bóle szyi, pleców i napięcia związane ze stresem. Rada miesiąca. Nie spiesz się. Cierpliwość byka to jego największa siła. To, co dojrzewa powoli, przyniesie najlepsze owoce. To jeszcze nie koniec, dopiero początek. Jeśli chcesz zobaczyć, co będzie dalej, subskrybuj kanał, zostaw komentarz i łapkę w górę. I nie zapomnij o kliknięciu w dzwoneczek. Moc jest z tymi, którzy wspierają.